Partnerska relacja to marzenie wielu kobiet i mężczyzn. Zwykle rozumiana jest jako sprawiedliwy podział obowiązków, wzajemne wspieranie się, poczucie wspólnoty w prowadzeniu rodzinnych spraw. Wydaje się, że bardziej zwracamy uwagę na ten praktyczny aspekt związany z ogarnianiem codzienności. Stąd partnerstwo to głównie równość i współdziałanie w związku, ze sprawiedliwym podziałem obowiązków i praw w stylu ja sprzątam, a ty odwozisz dzieci. Głównie o tym właśnie rozmawia się przy rodzinnym stole. Ta tematyka jest najczęściej przedmiotem ustaleń i sporów w kontekście partnerskiej relacji. To wszystko sprawia, że w naszej kulturze związek przypomina bardziej umowę dwojga ludzi, rodzaj spółki, organizacyjnego przedsięwzięcia nastawionego na wspólne dążenie do określonych celów. Tym najważniejszym jest oczywiście stworzenie i podtrzymanie rodziny. I wszystko jest temu podporządkowane. Zarabianie pieniędzy, zajmowanie się domem, dziećmi, ich edukacją i ogarnianie wielu innych rodzinnych tematów. Aspekt praktyczny jawi się jako dominujący, a wspomniane cele i zadania są głównym spoiwem związku. Ponieważ w naszej kulturze, zwłaszcza w Polsce, więź emocjonalna nie jest ważnym czynnikiem, który łączy partnerów. Mam tu na myśli bliskość i otwartość emocjonalną. Nikt nas bowiem nie uczy relacji opartej na wspomnianych wartościach. Obserwowanie rodziców, których relacja jest dla nas wzorcowym modelem związku, daje dwie podstawowe lekcje. Pierwsza mówi, że związek to ciężka praca, ogarnianie bieżących spraw, poświęcanie się dla rodziny, wyrzeczenia i tak dalej. A druga lekcja, że w związku nie ma miejsca na swobodne pokazywanie uczuć i emocji. Że związek to bardziej rodzaj logistycznego przedsięwzięcia z całą listą codziennych obowiązków. Przedsięwzięcia, które dosyć szybko przybiera postać chłodnej rutyny, jak przy wykonywaniu nielubianej pracy, na którą rzekomo jesteśmy skazani. Nauczeni więc takiego podejścia, powtarzamy lekcje z dzieciństwa, krocząc cały czas tymi samymi ścieżkami. Oczywiście wchodząc w dorosłość, mieliśmy nadzieję, że u nas będzie inaczej. To jednak tylko mrzonki. Nie znamy przecież innego wzorca, oprócz tego, który poznaliśmy w domu rodzinnym. Chcąc nie chcąc, będziemy więc powtarzać doświadczenia naszych rodziców. Chyba że w końcu sobie to uświadomimy i zastanowimy się, co dalej. Wspomniany model relacji jest powszechny, wręcz dominujący, tak żyje znaczna większość par. Brakuje w związkach czynnika emocjonalnego, wspomnianej bliskości i otwartości. Dlatego relacje przypominają bardziej biznesowe projekty. I to naturalne. Taki wzorzec większość z nas wynosi z domu. W tym też przekonanie, że tak już musi być, że takie jest życie, że każdy związek prędzej czy później staje się chłodną rutyną. Że co prawda na początku jest fajnie, jest uczucie, namiętność, ale przecież to nie może trwać wiecznie. Upływ czasu oraz codzienne obowiązki sprawiają, że każdy związek musi się ostatecznie wypalić. Takie jest powszechne przekonanie.
To jednak nie musi być prawdą, bo nie o czas tutaj chodzi. Nie on sprawia, że relacje umierają. To bardziej brak wspomnianego czynnika emocjonalnego. Brak bliskości i otwartości, ponieważ każdy związek pozbawiony tych wartości prędzej czy później staje się rutynową relacją. Brak emocji i uczuć pozbawia każdą relację najmocniejszego spoiwa, jakim jest więź emocjonalna, a to ona jest warunkiem dobrego, żywego związku. Więź, którą nazwałbym partnerstwem emocjonalnym. Stan oparty na trzech elementach. Swobodzie pokazywania emocji, braniu za nie odpowiedzialności oraz przyjmowaniu emocji partnera. Połączeni taką więzią partnerzy potrafią okazywać swoje uczucia, zarówno te pozytywne, jak i negatywne. Nie boją się bowiem swoich emocji. Przez to czują się ze sobą bezpiecznie, blisko i pełni zaufania. I gdy w związku dominuje tego typu postawa, można wówczas mówić o prawdziwym partnerstwie, o żywej wymianie, która wzbogaca relacje. To jednak rzadkość. Nie potrafimy pokazywać emocji i być akceptującym świadkiem dla emocji partnera. Samo powtarzanie kocham cię, poświęcanie się dla drugiej osoby, poczucie, że bez niej nie wyobrażamy sobie życia, nie wystarczy. To nie jest wyraz partnerstwa emocjonalnego. To raczej przejaw próby zaspokajania braków z dzieciństwa i powtarzania wzorców z domu rodzinnego. Przez to właśnie nasze związki przypominają bardziej organizacyjne przedsięwzięcia z rutynowym powtarzaniem codziennych czynności. Bez pasji, uczuć i ciekawości, co przyniesie kolejny dzień. Ciekawe w tym wszystkim jest to, że opisaną rzeczywistość traktujemy jako coś normalnego. Nazywamy to prozą życia. Jakby na poezję nie było już miejsca. Dziękuję.